Jest wieczór, a ty jesteś zmęczony i chcesz iść spać. W swojej głowie wiesz, że miałeś zacząć ćwiczyć, ale mówisz sobie, że zaczniesz jutro. Mówisz tak już od całego tygodnia, a dalej nawet nie zrobiłeś chociaż jednego treningu. Twój mózg cały czas mówi ci, że jesteś za słaby, że nie możesz tego zrobić, że to zbyt ciężkie dla ciebie i że po prostu nie ma sensu w ćwiczeniu. Na początku mu nie wierzyłeś i mówiłeś sobie, że na pewno zaczniesz ćwiczyć, ale z czasem jego propozycja wydaje się naprawdę bardzo kusząca. Czujesz się okropnie, bo wiesz, że zmarnowałeś kolejny dzień swojego życia, kiedy jest ktoś, kto na pewno tego nie zrobił. On każdego dnia pracuje nad sobą, ćwiczy, biega i doskonali swoje umiejętności. Staje się lepszy i lepszy, a ty tylko patrzysz na to, jak on to wszystko robi. Zastanawiasz się, jak to jest możliwe, że on ma tyle siły, tyle motywacji, żeby faktycznie robić to każdego dnia. On rozumie, że myśli pochodzą z tego, jak widzimy świat, a nasze myśli tworzą nasze opcje, a nasze opcje tworzą nasze decyzje, a nasze decyzje tworzą oczywiście naszą rzeczywistość. Pytaniem jest, co jeśli mógłbyś stać się tym gościem? Jeśli jesteś tutaj nowy, to ja mam na imię Dawit i pomagam ludziom żyć lepszym, szczęśliwszym i bardziej produktywnym życiem, a w dzisiejszym filmie przedstawię Ci to, jak możesz zastąpić negatywne myśli pozytywnymi. Zejdź teraz na dół i kliknij przycisk subskrybuj, żeby do nas dołączyć, a my już bez zbędnego gadania zaczynajmy. Więc na początku odpowiem na pytanie, dlaczego w ogóle myśli są takie ważne. Więc myśli są ważne z tego powodu, że są one jednym z tych takich głównych fundamentów, na których budowane jest nasze życie. I teraz o co mi chodzi? No tak właściwie jedyną rzeczą, nad którą mamy kontrolę, jest nasz umysł, a nasz umysł tworzy myśli, więc jedyną rzeczą, nad którą mamy kontrolę, są nasze myśli. No więc teraz tak, na początku myśli tworzą się z tego, jak widzimy świat, czyli jeśli widzimy świat na czerwono, nasze myśli będą czerwone. Jeśli widzimy świat na zielono, nasze myśli będą zielone. Później z naszych myśli tworzą się opcje. Później z tych opcji tworzą się oczywiście decyzje, bo musisz decydować pomiędzy czymś. I z decyzji tworzy się nasze życie. I widzisz, że myśli są prawie na samym dole. Jeśli jesteś w stanie poprawić je powiedzmy dziesięć procent, jesteś w stanie poprawić wszystko inne o dziesięć procent. Więc teraz przejdźmy już do tych praktycznych rzeczy, które faktycznie pomogą ci zmienić te negatywne myśli na pozytywne. Więc pierwszą rzeczą, którą powinieneś zrobić, jest zacząć wymuszać pozytywne myśli. Więc mamy dwa typy myśli. Mamy myśli manualne i myśli automatyczne. Więc tutaj ważne jest to, żebyś za każdym razem, gdy przyjdzie jakaś negatywna myśl, wymuszał pozytywną. Ale też gdy masz taką chwilę wolnego i gdy twój umysł tak no, nie produkuje żadnych myśli, to zacznij też wymuszać sobie jakieś takie myśli, które właśnie ci pomogą. Ale co polecam robić, to polecam mówić sobie rzeczy, które są związane z wysiłkiem, a nie związane z cechami charakteru. Te związane z cechami charakteru, jak na przykład jestem mądry, jestem przystojny, coś takiego, to one nie działają najlepiej i z tego co słyszałem, to nawet obniżają tą wydajność tej danej osoby. A te bazowane na wysiłku to na przykład bardzo ciężko pracuje. Jeśli na przykład ktoś inny mógł to zrobić, to ja też. I to bardzo mocno zwiększa wydajność i faktycznie taką, taki performance tej danej osoby. Drugą rzeczą, którą powinieneś zacząć robić, jest przestać patrzeć na negatywne rzeczy.
Więc ja pamiętam, gdy czytałem komentarze, to naprawdę moje zdrowie psychiczne i moje myśli nie były dobre. Bo po prostu gdy czytasz jakiś komentarz albo czytasz cokolwiek negatywnego o tobie, to zaczyna się taka, taka niekończąca się spirala myśli. I te, te spirale myśli, one mogą zbudować cię, żebyś był najlepszy na świecie, albo tak bardzo zniszczyć ci życie, że będziesz myślał, czy jest warto żyć. Te spirale zazwyczaj zaczynają się od tego, gdy przeczytamy coś negatywnego o nas. Na przykład jakiś koleś napisał mi, że mam chujowe filmy. I zgodzę się, były chujowe, nie? Powiedziałem, napisałem mu, że no są chujowe w sumie, nie? Ale później zacząłem sobie myśleć tak, czy ja robię naprawdę takie chujowe filmy, że ludzie muszą mi to pisać? Musisz sobie zdać sprawę z tego, że te spirale myśli, one się po prostu nigdy nie kończą. Jeśli masz pozytywne myśli cały czas, to one będą cały czas szły w górę i cały czas będziesz miał ich więcej. A jeśli będziesz miał negatywnych myśli więcej i będziesz cały czas myślał negatywnie, to naturalnie, że będziesz cały czas szedł w dół. I trzecią rzeczą jest to, żebyś zaczął robić rzeczy, które faktycznie sprawiają, że czujesz się szczęśliwy i czujesz się lepiej. Więc to jest ważne, bo jeśli czujesz się taki szczęśliwy i czujesz się naprawdę bardzo dobrze, to nie dość, że masz więcej siły woli, to jeszcze nie masz negatywnych myśli. Więc gdy na przykład masz jakąś możliwość podejścia do kogoś i zagadania, nie wiem, do jakiejś dziewczyny, do jakiegoś gościa, który, nie wiem, zarabia pieniądze online i chciałbyś się od niego czegoś nauczyć, to zrób to. Nawet jeśli się boisz, bo gdy zrobisz to, to będziesz czuł się lepiej. A jeśli będziesz czuł się lepiej, będziesz miał lepsze myśli. A jeśli będziesz miał lepsze myśli, no to ty będziesz lepszy, bo będziesz miał lep- lepsze opcje. I widzisz, że po prostu to się nie kończy, cały czas idziesz w górę. Pamiętaj o tym, że ta spirala jest naprawdę bardzo, bardzo silna i może cię zbudować, żebyś był najlepszy w swoim życiu, albo będziesz myślał o tym, czy warto żyć. Także no, to by było dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że ci to pomogło. A tak swoją drogą to jeśli potrzebujesz pomocy z jakimkolwiek złym nawykiem albo uzależnieniem, to możesz kliknąć tam w pierwszy link na dole. Jeśli spodobał ci się ten film, to na pewno spodoba ci się też ten. I pamiętaj, że najlepszym momentem na zmienienie twojego życia było wczoraj, a drugim najlepszym momentem jest teraz.